Cześć, tu Kuba z DECOFIRE. Witam Was na naszym kanale, gdzie ponownie przychodzę do Was z propozycją biokominka, tym razem w nieco innej formie niż te, które do tej pory Wam pokazywałem, ponieważ jest to wkład do zabudowy. Przed Wami model Infire Insert 600. Infire to producent polskiego pochodzenia. Produkty wychodzące spod ręki ich specjalistów cechują się najwyższej jakości stalą kotłową, pełnym detalu wykończeniem nawet najdrobniejszych szczegółów. Szeroki wachlarz oferowanych produktów pozwoli każdemu z Was znaleźć tą jedyną, wymarzoną wersję kominka. Wkłady kominkowe są dobrym rozwiązaniem dla osób, które planują urządzać nowy dom, bądź dla osób, które postanowiły wyremontować swój obecny, już z myślą o umieszczeniu w danym pomieszczeniu biokominka. Dzięki temu będziemy mogli wpasować go idealnie w nasz wymarzony wystrój, nie będąc ograniczonymi z góry narzuconym wyglądem kominków wolnostojących dostępnych na rynku. Kominek można zamontować we wcześniej przygotowanym otworze o wymiarach 51 na 15 na 6 cm głębokości. Najważniejsze, aby przy planowaniu zachować odpowiednie odległości od materiałów łatwopalnych i tutaj producent zaleca, aby było to około pół metra. Zakładam, że nie możecie się już doczekać, aby zobaczyć, jak kominek pracuje, dlatego zabierzmy się za jego uruchomienie. Szybę zdjąłem po to, aby łatwiej było mi dostać się do paleniska, do którego za chwilę nalejemy paliwa. Wewnątrz paleniska znajduje się wskaźnik, który informuje nas o tym, jak dużo paliwa możemy nalać do środka, aby nie było go tam za dużo. Ten model wyposażony jest w palenisko o długości 50 cm typu fala, co skutkować będzie jeszcze głębszym efektem płomienia. Jego pojemność to 1 litr. Skoro biopaliwo znajduje się już w palenisku, możemy z powrotem założyć szybki ochronne. Po prostu wkładamy je sobie tutaj w te uchwyty. W nich znajdują się śrubki, które pozwolą umocować szybę w bezruchu. I druga. W zasadzie w tym momencie jesteśmy gotowi, aby uruchomić nasz biokominek. Do tego przyda się dłuższa zapalniczka. Infire dorzuca taką w zestawie. Natomiast w naszych salonach znajdziecie takie oto zapalniczki, które świetnie sprawdzą się jako alternatywa. Kominek potrzebuje niedługiej chwili, aby paliwo wewnątrz się rozgrzało. No, trzeba dać mu kilka minut, 5 do 10. W tym czasie paliwo osiągnie odpowiednią temperaturę, aby płomień, który widzimy, zmienił się z tego początkowo widzialnego niebieskiego w tradycyjny pomarańczowy. Ja w czasie, kiedy kominek jeszcze się rozgrzewa, wspomnę tylko, że kominek dostępny jest jeszcze w dwóch wersjach rozmiarowych, ponieważ ten model to model Insert 600, dostępny jest również model Insert 1000 oraz 1200, przy czym numery te odnoszą się do długości podanej w milimetrach. Co oznacza, że ten model ma 60 cm, a pozostałe kolejno metr i 1,20 m. Kominek wykonany został ze stali nierdzewnej, szczotkowanej w kolorze srebrnym. Waga kominka to 10 kg, a czas spalania to od 2,5 do 4 godzin, zależnie od tego, jak mocno rozszerzymy światło paleniska.
Wysokość płomienia regulować możemy przy użyciu tego akcesorium. Ono dorzucane jest w komplecie z kominkiem. Wystarczy zaprzeć się o zasuwę, przesuwając ją w stronę zamknięcia kominka. Jak widać, płomień zmniejszył się. W momencie, kiedy chcielibyśmy, aby płomień ponownie wzrósł, wystarczy ją odsunąć. Według producenta moc kominka to aż 3 kW, a dwie szyby, które wcześniej montowaliśmy w kominku, są hartowane, bezbarwne, o grubości 4 mm. Podsumowując, model ten będzie odpowiedni tak naprawdę dla każdego, ponieważ w żaden sposób nie ogranicza naszej inwencji twórczej. Zamontować możemy go w zasadzie w każdym miejscu. Infire podejmuje się również realizacji indywidualnych na Wasze konkretne zamówienie według podanych przez Was wymiarów. W ten czas musicie przesłać do nas tylko maila ze szczegółowymi informacjami. My w porozumieniu z producentem odeślemy do Was odpowiedź zawierającą oczywiście wycenę oraz wskazania pod kątem montażu takiego kominka w Waszym domu bądź innym miejscu. Po ten i inne kominki, ale również w kwestii samego doradztwa, aby wybrać ten odpowiedni, idealny do Waszego domu, zapraszamy Was do naszych salonów na ulicy Medweckiego 7 oraz nad Serafą 56 i na naszą stronę decofire.pl. I tutaj producent zaleca, aby było to około 30 cm.
A nie pół metra?
Przełożyłem sobie metr na minuty. Ile metrów to ile minut to 1 metr. <laughs> W związku z tym, że pewnie nie możecie się już tego doczekać. No to odpalamy. <laughs> No to odpalamy. <laughs> Ogień. Na dziś to już koniec. Gasimy.